Bonus, powiedziałeś, że e, bardziej się zmęczysz wychodząc do ringu <laughs> niż w walce z Marcinem. Co, jak możesz to skomentować?
Znaczy się nie, no powiedziałem, że Marcin się bardziej zmęczy wejściem do oktagonu niż walką. Po prostu, no, yy, wygram, no rozpierdolę go, nie?
No ostatnio mi powiedziałeś, że go w ogóle zgwałcisz w oktagonie, że zrobisz mu dziecko. Jakieś takie epitety wpada- padały i, i komentarze.
No tak, no podtrzymuję, no wygram to, no wiesz, ja jestem pewny siebie i wiesz, on mnie nie złamie żadnymi tam e, gierkami psycholo- psychologicznymi. Wiem, że tam wrzucał ostatnio jakieś zdjęcia z berserkersów tam, e, bodajże gdzie tam w Białymstoku.
No.
Wiem, że był na czterech treningach, zapłacił, zrobił dwa zdjęcia, wrzucił jeden filmik obronę przed e, e, wjazdem w nogi. No, to mnie w ogóle...
A myślisz, że on po prostu blefuje, tak?
Tak.
Że, że, że nie jest przygotowany?
No on nie trenuje, ja wiem, on nie trenuje, on mnie zlekceważył, ja się cieszę, że mnie zlekceważył, bo dla mnie to będzie łatwiejsza wygrana.
A jednak wygrana.
A czemu nie? No, ja, ja jadę tam, żeby wygrać, ja nie jadę tam e, po kolejną porażkę, wchodzę w niego jak w dzik w żołędzie i nie ma innej opcji.
A powiedz mi, a jak twoja głowa w sensie psychicznym już jest tak poukładana, że...
Tak, no ja się już nie boję przyjąć ciosu, też dużo schudłem, nabrałem techniki, zacząłem w końcu trenować jak zawodnik M M A, jestem pewny siebie, swoich umiejętności i tyle, on może se pajacować, robić tam pajacyki, kurwa, na, na, w oktagonie.
Aha.
Wchodzę i po prostu urywam mu głowę.
<laughs> Urywam mu głowę.
No tak.
No dobra, bo to, to podsumujmy. Zgwałcisz go w oktagonie. Zrobisz mu dziecko, urywasz mu głowę, <laughs> coś tam z pajacem jeszcze było. Co to w ogóle będzie się tam działo?
To jest nowy bonus i mówię, nie można teraz mnie lekceważyć i ten, kto wie, e, widzi moje treningi, jak ja pracuję. E, nie będę tutaj nic zdradzał, po prostu zobaczycie dwudziestego szóstego października w Ergo Arenie w Gdańsku, jak, jak łamię po prostu Marcina Najmana.
Okej?